Honey, get in the car.
Kochanie, wsiądź do samochodu.
Just get in the car, honey. How dare you?
Jak pani śmie?
Just hang on, kid.
You think you can just waltz away after injuring my daughter?
Odjeżdża sobie pani jak gdyby nigdy nic?
It's Joan, right?
Pulling her away from her studies behind
Pani jest Joan? Odciągała ją pani od nauki za
Nobody pulled her.
my back?
moimi plecami.
Filling her head with some kind of fantasy that she can escape and then sabotaging any chance she had?
Naopowiadała jej pani bajek o tym, że może jeździć, a potem odebrała jej pani jedyną szansę, jaką miała?
I did you both a favor.
Zrobiłam wam uprzejmość.
You didn't want this for Casey, and you're right.
Nie chciała pani tego dla Casey.
She's not cut out for it.
I ma pani rację.
Is she gifted?
Ona się do tego nie nadaje.
I'll give her that. But Casey will never fight for it.
Czy ma talent?
And she's too polite to do what you have to do, which is to push past everyone and everything and just take it.
Przyznaję, że tak, ale Casey nigdy by o to nie walczyła. Jest zbyt uprzejma, by zrobić to, co trzeba, zostawić wszystkich za sobą i sięgnąć po zwycięstwo.
So that's the example you set for your daughter.
Taki przykład daje pani swojej córce?
To lie and to sneak around and to cheat.
Ma kłamać, działać podstępnie i oszukiwać?
I made my daughter strong, and you made Casey at home in a lecture hall.
Moja córka jest silna, a pani wychowała swoją na czytelniczkę. I dobrze jej będzie w bibliotece.
And she's going to do very well there. So you see, we agree.
Widzi pani?
My daughter is brilliant.
Zgadzamy się. Moja córka jest zdolna, odniesie sukces we wszystkim.
She will succeed at whatever she does, but she will do it the right way, despite people like you trying to convince her otherwise.
Ale zrobi to uczciwie. Mimo ludzi takich jak pani, którzy będą próbowali ją nakłonić do obrania innej drogi.
Kochani, wsiadajcie do samochodu. No już, szybciutko, szybciutko. Chcę szybko wracać do domu. Wsiadajcie.
Kochanie, wsiadaj do auta. Casey, wsiadaj do samochodu. Jak ci nie wstyd!
Poczekajcie chwilę.
Myślisz, że możesz sobie tak po prostu zniknąć po tym, jak skrzywdziłaś moją córkę?
Jesteś Joan, zgadza się?
Jak mogłaś odciągnąć ją od nauki i to bez mojej wiedzy?
Do niczego jej nie zmuszałam.
Dałaś jej nadzieję, że będzie łyżwiarką, a potem najzwyczajniej w świecie oszukałaś ją i odebrałaś jej tę nadzieję?
Oddałam wam przysługę. Nie chciałaś, żeby Casey jeździła i miałaś rację. Nie jest do tego stworzona. Czy ma talent? Oczywiście, że ma. Ale wiem, że nie potrafiłaby walczyć. Jest zbyt grzeczna, żeby robić w tej branży. Powinna myśleć tylko o sobie, swojej karierze i dążyć do obranego przez siebie celu.
Wiesz, że to naprawdę przerażające. Jaki przykład dajesz swojej własnej córce? Mówisz, że ma kłamać i że ma bez przerwy coś knuć i oszukiwać?
Moja córka umie walczyć o swoje, a Casey najlepiej czuje się w domu, z nosem w książkach. Jeśli jej to odpowiada, to nie ma w tym nic złego. Sama widzisz, zgadzamy się.
Moja córka jest genialna, jest bardzo pracowita i będzie mogła robić wszystko, co zechce, ale dojdzie do tego w uczciwy sposób, w przeciwieństwie do takich ludzi jak ty, którzy nie potrafią grać zgodnie z zasadami.